Proszę. O, wściekła piątka. Jesteście więksi niż wasze figurki. Oprócz ciebie, modliszko, ty jesteś podobny.
Dalej, pando, pokaż, co potrafisz.
Oni tak będą patrzeć? Czy mam poczekać, aż sobie pójdą poćwiczyć?
Uderz.
Okej, właśnie zjadłem. Nadal trawię. I moje kung fu może nie być tak dobre, jak będzie później.
Po prostu wal!
Jasne. No co tam, masz coś do mnie? Ze mną jest moc. Zadarłeś z moimi kumplami. Przygotuj się na cios pioruna. Trochę szalonych stóp. Dasz radę szalonym stopom? Spójrz. Jestem smugą, niewidoczny. Nie znasz stylu misia? Znasz styl modliszki? Albo styl małpy? Ła, a może coś ze śliskiego węża?
Może w to walniesz!
W porządku, w porządku. No
Spróbuj jeszcze raz. Może trochę mocniej.
co? Na!
Fajne.
No trzeba być jednak.
Ale Jabłczyńska to ja nie.